Kochani, jesteśmy po czwartej edycji kampanii Zbieraj z klasą. Wspaniała ekologiczna akcja w całej Polsce dla wszystkich placówek oświatowych. Jesteśmy bardzo zadowoleni, dlatego że w akcji wzięło naprawdę mnóstwo szkół oraz przedszkoli. Ale o cyfrach opowiem wszystko Paweł. Natomiast ja jako mama i jako ambasadorka mogę powiedzieć, że ta akcja powinna trwać wiecznie. Były wspaniałe nagrody, mnóstwo zebranych baterii i przede wszystkim mnóstwo uśmiechu i bardzo dużo wiedzy ekologicznej.
Dla mnie jako ambasadora najważniejsze były dwie rzeczy. Ogromny uśmiech dzieciaków oraz to od strony muzycznej, że wszystkie dzieciaki śpiewały hymn tej akcji, czyli piosenka Zbieraj z klasą.
Również niezwykle istotną rzeczą w tej akcji, a myślę, że tak naprawdę najważniejszą, jest to, że przekazaliśmy bardzo solidną wiedzę dzieciom. Czyli nauczyliśmy, jak się zbiera baterie i elektrośmieci. I z tego jesteśmy jako ambasadorzy bardzo dumni.
Jeśli mówimy o rzeczach ważnych, to dla mnie jako organizatora ważne były właśnie te efekty wymierne, czyli to, ile udało się dzieciom zebrać zużytego sprzętu i zużytych baterii. W ścisłym finale, do którego przystąpiło ponad 100 placówek, zebrano około 30 ton baterii, ponad 60 ton zużytego sprzętu. A chcę przypomnieć, że w ogóle w akcji Zbieraj z klasą jest zarejestrowanych prawie 1300 placówek oświatowych, a w roku 2017 Europejskiej Platformie Recyklingu udało się zebrać w ogóle w Polsce ponad 1600 ton zużytych baterii i kilkanaście tysięcy ton zużytego sprzętu. Ta akcja ma cel.
Piąta edycja kampanii Zbieraj z klasą już we wrześniu roku 2017, ale szczegóły, moi drodzy, dopiero na koniec lipca. My Was bardzo serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy!